Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pozostaniemy dalej w tematyce mikrofonów, porozmawiamy o charakterystyce kierunkowej. Musimy sobie zdać sprawę, że każdy mikrofon może w inny sposób zbierać dźwięki nadchodzące z różnych kierunków. Wiemy, że mikrofon dynamiczny najlepiej zbiera dźwięk z przodu. I nie trzymamy go w ten sposób, tylko naprzeciwko ust, tak żeby membrana zbierała wszystkie dźwięki, żebyśmy wszystko dokładnie słyszeli. Ale są mikrofony, które mogą zbierać dźwięki z boku, z tyłu, albo tylko dobrze z przodu. I właśnie o tym dokładniej porozmawiamy. Spójrzmy na te charakterystyki. Wyróżniamy aż siedem, trzy są tak naprawdę najczęściej stosowane, a mamy trzy podgrupy. Pierwszą z nich jest jednokierunkowa, później mamy dwukierunkową i wszechkierunkową. Zacznijmy od jednokierunkowej. Najpopularniejszą charakterystyką będzie kardioidalna, która występuje w mikrofonach dynamicznych, pojemnościowych, tak naprawdę w większości mikrofonów, ponieważ ona polega na tym, że zbiera dźwięk tylko z naprzeciwko, słabo z boków, a z tyłu już praktycznie kompletnie nie zbiera tego dźwięku. Zresztą widzimy to na wykresie. Ale jak czytać taki wykres? Na samym środku koła mamy membranę mikrofonu, a na samej górze w zero stopni mamy źródło dźwięku. I teraz widzimy, jak zmienia się rozkład przechwytywanego dźwięku przez mikrofon. Słabiej z boków, coraz bardziej opada to, aż pięć decybeli już w około dziewięćdziesięciu stopni, a z tyłu praktycznie nie jest zbierany dźwięk. I takie mikrofony najczęściej wykorzystywane są na scenie, w studio. Tak jak mówiłem, większość mikrofonów posiada taką charakterystykę. Druga to subkardioidalna. Podobna do kardioidalnej, ale lepiej ukierunkowana na dźwięk z przodu, słabiej zbiera z boków dźwięk, widzimy wcięcie i przez to zbiera też troszeczkę więcej dźwięku z tyłu. Później mamy hiperkardioidalną, w której mikrofon zbiera jeszcze lepiej dźwięki z przodu, słabiej z tyłu, większe wcięcia mamy, ale ma minus, ponieważ większe są pobory z tyłu. Coś za coś, no wiadomo, nie ma rozwiązań idealnych. Przedostatnia charakterystyka to subkardioidalna, która jest połączeniem jednokierunkowej i wszechkierunkowej, w której dźwięk jest bardzo dobrze zbierany z przodu, z boków troszeczkę słabiej i minimalnie słabiej z tyłu. Jest to rozwiązanie rzadko stosowane, ponieważ no, w słabo zaadoptowanym pomieszczeniu słabo to się spisze. I na koniec najrzadko stosowana też charakterystyka typu shotgun, w której dźwięk jest zbierany z naprzeciwko mikrofonu i najczęściej wykorzystywane takie są mikrofony w produkcji filmowej, gdzie musimy mieć skupiony dźwięk z jednego źródła rozmówcy.
Dwukierunkowe mikrofony. I tutaj mamy charakterystykę ósemkową, wyglądającą w ten sposób. Widzimy, że zbiera on bardzo dobrze zarówno z przodu, tak samo z tyłu, a bardzo słabo z boków. I taką charakterystykę najczęściej będziemy wykorzystywali, gdy chcemy nagrać dwa źródła dźwięku. Na przykład możemy ustawić dwóch wokalistów naprzeciwko siebie, chcielibyśmy po prostu ich jednocześnie równomiernie nagrać. I ostatnia grupa, wszechkierunkowe, w której znajduje się charakterystyka dookólna. I widzimy, że taki mikrofon zbiera dźwięki z każdej strony. I takie mikrofony będą rzadko wykorzystywane w słabo zaadaptowanych pomieszczeniach, ponieważ wtedy to będzie brzmiało naprawdę brzydko, bo zbierzemy masę niepotrzebnych pogłosów z pokoju. Ale jeżeli chodzi o taką charakterystykę, to ona w świetnych warunkach bardzo dobrze się spisze, ponieważ zachowa jak najbardziej naturalne brzmienie nagrywanych instrumentów bądź wokalu. I taką, taki mikrofon też będzie rzadziej stosowany w domowych zaciszu. Czyli te najbardziej popularna to kardioidalna, którą praktycznie będziemy tylko z niej głównie korzystać, nagrywając wokale w domu. I jeszcze jedna uwaga. Te wykresy, które mamy, one są pokazane w warunkach idealnych, czyli w komorach bezechowych, gdzie testuje się mikrofony. I w rzeczywistości nie ma tak, że mikrofon dynamiczny o charakterystyce kardioidalnej kompletnie nie zbierze z dźwięku z tyłu. Zbierze, ponieważ dźwięk odbije się od ściany bądź od innych elementów i ponownie wróci do przodu kapsuły, więc musimy pamiętać o tym. No i jeszcze jedna ostatnia uwaga, że to, w jaki sposób będą odbierane częstotliwości przez mikrofon, też jest zmienne. Inaczej będą niskie odbierane częstotliwości, a inaczej wysokie. Pamiętajmy, że im wyższe częstotliwości, tym one są bardziej kierunkowe i odsunięcie się od membrany w bok będzie powodował, że będzie dochodziło mniej wysokich częstotliwości, a więcej niskich, bo one są, jak wiemy, nie aż tak ukierunkowane, rozchodzą się y, praktycznie wszędzie. Musimy zwrócić uwagę, że są też mikrofony, które mają taki przełącznik wbudowany i możemy skorzystać z różnych charakterystyk. W tym odcinku to wszystko, zapraszam do subskrypcji, cześć, trzymajcie się.